Jak widzicie, już jest tutaj coś podejrzanego. Co? Na pewno zobaczyliście, że mam milion gemów i 5 milionów kasy w Clash Royale, a mam tylko 93 puszki i mam jeszcze drugą tam, nawet chyba, nie, pierwszą. Tak, pierwszą. Nie, dobra, drugą, drugą. Ale zobaczcie sobie tutaj. Tak, to jest prywatny serwer i dzisiaj chciałbym wam go pokazać. Trochę sobie na nim pogramy i też pokażę, jak go zainstalować. Ale bez przedłużania zachęcam was do subskrybowania. I właśnie sobie ulepszyłem trzy postacie na 13 level, czyli na maksymalny level, jaki można zrobić u postaci. Nie, i teraz sobie zrobimy taki własny deck. Czekajcie, jak widzicie, mam wszystkie emotki. Wszyściutkie. Patrzcie. Mam, że taką mogę sobie ustawić, mogę sobie taką ustawić. Na przykład o tak. Widzicie? Wieżyczki. Wieżyczki ja mam też wszystkie. W tym prywatnym serwerze, a więc na przykład sobie ustawię wieżyczki, no na przykład o ten kocioł. I oczywiście książek nie mam wszystkich. Bo tak no, nie mam co tutaj dawać, bo wszystko mam. Ale no co. A więc zróbmy sobie własny deck. Na pewno chcę w decku moim minera. Szkieletory. Później sobie ulepszymy cały deck. Goblin, Balloons. Znaczy, no wiecie. A, i mamy wszystkie skrzynki za darmo. A ta skrzynka Season Chest to po prostu jest tam 80 tych. No patrzcie, pyk, sobie otwórzmy. A patrzcie teraz tutaj, co dostanę. Widzicie? A więc zaraz wam też pokażę, jak to zainstalować. I co? O, ale to można wziąć raz i chyba się tak? Nie. To później się resetuje po walce jakiejś. Tutaj mamy prawie chyba wszystkie te. Tutaj, a tutaj muszę mieć level 999, bo to nie działa. Mogę wejść do chyba kogoś klanu. Tak. Sam mogę stworzyć klan. No i co? I tyle. Dobra, wróćmy do układania deku. Czekajcie, mogę tutaj zmienić na by level? Nie. O, tak. Na pewno Wizarda chcę, bo Wizard to mój ulubiony. Za princeskę.
I chyba to będzie skład, czyli miner, szkieleton, cicho telefonie. Miner, szkieletonki, Goblin Barrel, Lumberjack, strzały, Executioner, Inferno Dragon i Wizard. Nie wiem, czy to jest dobry deck, możecie mi poprawić w komentarzach, ale ja myślę, że nawet fajny. I teraz dajcie mi chwilę, ja tylko je poulepszę, więc robię cięcie i są wszystkie ulepszone. No i proszę, cały deck ulepszony. A jeszcze tylko jakieś fajne emotki. No i proszę, ustawione. I wchodźmy na jakąś walkę. Zobaczymy, czy wygramy. Dobra. Dobra. Robimy szkieletonki, dajemy tutaj Wizarda. Patrzcie, jak Wizard dobrze działa. O nie, Lumberjacka wysłali. Muszę ich pokonać. O nie, zniszczyli nam wieżę. Tak myślałem, że tak się stanie. Dobra, Lumberjack biegnie. Żeby im rozwalić wieżę tą już. Dawaj, dawaj. Dobra, im już rozwalił chyba. Nie, jeszcze nie, bo musiał wjechać tam miner jak zwykle. Ale ja teraz daję goblinsy i one rozwalą na 100%. Jest. Okej, teraz szkieletonki. I dajemy egzekutonera. Na wypadek. Patrzcie, no i jak to się ładnie niszczy. Wszystko. Jeszcze tutaj minerek. No patrzcie. No i wygraliśmy. Było łatwo. Nie było ciężko. Zniszczyli nam jedną wieżę. Znaczy, na początku było takie o nie, ale później było o je. Możemy sobie tego otworzyć. Oczywiście na moim kanale się pojawi normalny Clash Royale. Na razie pokazuję wam takiego. Ale będzie też normalny Clash Royale. Nie będzie takich deków i wszystkich kart, jakie są. Tylko będzie po prostu pierwsza, drugi i tak dalej. Możemy sobie zagrać to i tutaj jest... Spróbujmy walkę jeden, znaczy dwóch na dwóch. Będziemy z jakimś typem. Okej, typ ma taki skład, jak widzicie na dole. Patrzcie teraz, jak ten...
Czekajcie, może trochę podgłośnie. Dobra. Tutaj akurat słabo działa mój ten. Patrzcie teraz. O ja cię, dobra. To na niego nie... Jest, mamy drugą wieżę. Tak to się robi. Użyli na nas rakiety, to było bardzo złym pomysłem z ich strony. Patrzcie, miner i goblinsy lecą. Oni znów używają rakiety, nie wiem po co. I teraz tak. Kurczę, nie wiem, co zrobić. Ten wizard mnie nie obchodzi. Jest. Parki walną i wygraliśmy. Tak to się robi. Ale ja bym dzisiaj jeszcze otworzył legendarną skrzynię, ale to już na sam koniec odcinka, kiedy ona będzie strasznie długo się otwierać. Bo ona ma aż 80 rzeczy w środku. Jakby to jest najnowsza wersja, czyli są tu wszystkie postacie, jest ten też nowy Electro Giant. Ale są tu też jakieś takie rzeczy, na przykład jakiś tutaj Goblin Drill. Nie wiem, czy to było w prawdziwej wersji. Ale chyba nie. Dobra. No to zagrajmy teraz jeszcze raz samemu. I to był taki odcinek krótki, żeby pokazać wam. A, jeszcze pokażę. Dobra, to widzimy się przy pokazywaniu, jak się to zainstalować. Pyk. Wchodzimy w Google i piszemy takie coś jak HappyMod. Wchodzicie tutaj w pierwszą tą i tutaj macie po prostu pobieranie. Ja już tego nie pobieram, bo ja już to mam. Później to wam się pobiera, wklikacie w to i tam jest zainstaluj. Instalujecie i wchodzicie i macie takie coś. I tu później piszecie Clash Royale. O, źle napisałem, ale okej. I tutaj macie nieograniczone klejnoty. Tutaj są oryginalna wersja, zwykła. Jest jakaś tam grupa i są mody do tej gry. I tu macie nieograniczone klejnoty i bezpłatne skrzynie. I naciskacie tutaj, tutaj nie macie zainstalować, bo już to mam teraz, ale wy klikacie tutaj instaluj, wam się instaluje, później zainstaluj. O, takie coś wam się pokazuje i tu macie, czy chcesz to zainstalować. I tak.
I tyle. I możecie też inne, na przykład, nie wiem, co tam lubicie. Nie wiem, jaki gry, na przykład Mortal Kombat. O. Do tego chyba nie ma modów, a może? A nie, do tego coś tam jest, ale nie pamiętam. No ale co, ale tyle. To koniec odcinka. O, nie ma. Subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć. Nara.